Dzień dobry, witajcie. Ja nazywam się Marta Błońska i to kolejny odcinek z serii Homo Digitalis w obrębie naszego projektu Digital Wellbeing Space. W naszym projekcie próbujemy inspirować, wyznaczać nowe zasady, pokazywać, jakie są najnowsze trendy w dbaniu o nasz well-being i o to, by nie wpaść do rozpędzonego technologicznie pociągu i gubić swój własny życiowy balans. Dzisiaj, słuchajcie, jesteśmy po kolejnym szkoleniu z Digital Wellbeingu dla jednej z bardzo dużych organizacji. Bardzo nas cieszy to, że ta współpraca trwa już niespełna 2 lata i widzimy efekty tej współpracy w postaci konkretnych zmian, które ta organizacja postanowiła wdrożyć w swoje funkcjonowanie. I niesamowite to jest, wiecie, to tak po prostu serce rośnie, kiedy takie rzeczy się faktycznie dzieją i ta zmiana się naprawdę dokonuje. No i dlaczego dzisiejszy odcinek? Dzisiejszy odcinek jest właśnie zainspirowany tym spotkaniem, tym warsztatem dzisiejszym, w którym rozmawialiśmy o tym, jak ustawiać i ustalać te zasady higieny cyfrowej osobiste, indywidualne, ale też na co warto zwrócić uwagę w zespole i w organizacji. I to, co się przejawia dosyć często i to nie tylko podczas dzisiejszego warsztatu, no to temat i problem czy trudność z rozproszeniem uwagi. Jak funkcjonować teraz, jak dobrze, efektywnie funkcjonować w dobie tak wielu rozpraszaczy i tak wielu nagród, które czekają nas właśnie podczas sięgnięcia po ten nasz iPhone czy telefon, po wejście w świat internetu. Więc słuchajcie, postanowiłyśmy nagrać dla Was kilka takich wskazówek, które też się pojawiają u nas na warsztatach, które też często są wymianą doświadczeń i inspiracji, które pochodzą od naszych uczestników, którzy korzystają z różnego rodzaju rozwiązań, aplikacji. I postanowiłam je tutaj dla Was zebrać. To na pewno nie są wszystkie, ale będzie ich pięć takich najważniejszych elementów, na które można zwrócić uwagę. Więc jeżeli czujesz, że tracisz na efektywności ze względu na właśnie rozproszenie uwagi, że nie dokańczasz zadań, że jest takie poczucie wielu rzeczy w toku i na koniec dnia okazuje się, że żaden nie jest doprowadzony do końca. Jeżeli czujesz, że masz ważne dla siebie zadanie, a telefon rozprasza Twoją uwagę albo coś innego jednak ją odciąga, to to jest odcinek właśnie dla Ciebie. Ok, więc po pierwsze, słuchajcie, to co analizujemy, to na podstawie krzywej Ryffa, krzywej efektywności, którą możecie znaleźć w internecie, wyznaczamy sobie pewne schematy naszego funkcjonowania, które są niezwykle istotne w kontekście też bronienia swojej produktywności i efektywności.
Sprawdzamy, kiedy ta nasza efektywność jest najwyższa i na tą krzywą efektywności nakładamy krzywą zakłóceń. Staramy się, słuchajcie, sprawdzić, jak te zakłócenia faktycznie w tym naszym codziennym życiu funkcjonują i się uwidaczniają. I może to się wydawać na początku trudne, tak? Bo my pytamy o to, na ile zakłóca Ci dzień rozpraszacz pod tytułem różnego rodzaju wiadomości tekstowe, czy to mailowe, czy slackowe, whatsappowe, SMS-owe, messengerowe, czy różnego rodzaju inne właśnie wiadomości tekstowe. Kiedy zakłóca Ci to dzień? I najpierw jest taki bunt i zdziwienie, kurczę, przecież to trwa cały dzień. No i właśnie tutaj jest ten pierwszy haczyk, do którego chciałabym Cię zachęcić, żebyś sobie to uporządkował i spróbował zblokować, nie zblokować w sensie wyłączyć, bo to o tym za chwilę, ale zblokować je w pewne momenty czasowe w ciągu Twojego dnia. Da się tak na przykład zrobić z odpisywaniem i odczytywaniem maili. Jeżeli nie możesz sobie pozwolić na to, żeby odczytywać maila raz dziennie, bo jest tam za dużo ważnych rzeczy, które mogą się pojawić, to może możesz zrobić to 3 razy w ciągu dnia i przeznaczyć na to na przykład 20 minut, a nie robić tego na bieżąco i cały czas i non-stop. Z tego też wynika taka zasada, o której dużo rozmawiamy z zespołami na temat definiowania kanałów komunikacji, tak? Czyli bardzo często okazuje się, że bardzo uciążliwy staje się na przykład Slack, ponieważ pojawiają się tam informacje, <laughs> zawsze się śmieję, kotki, pieski, czyli jakieś z rodzaju bardzo prywatnych, rozrywkowych, przeplatane z informacjami ważnymi. Żeby to wyłapać i prześledzić wszystko, gdzie nie chcę, żeby mi nic umknęło, no jest to bardzo trudne i czasochłonne. Więc warto się zastanowić, czy mamy jasno zdefiniowany ten kanał, który nam pozwoli oddzielić te informacje ważne od mniej ważnych i ograniczy czas śledzenia tych informacji na przykład przez cały dzień. Więc punkt numer 1, jeszcze raz podsumowując, staram się zblokować moje rozpraszacze. Staram się, żeby one się nie rozlewały na cały mój dzień. Staram się, żeby to rozproszenie było charakterystyczne dla jakichś przynajmniej okresów, nawet czasowych w ciągu mojego dnia. Nawet jeżeli to nie może być tylko jeden, a super by było, żeby to był jeden blok rozproszenia, to staram się, żeby to rozproszenie było poszatkowane. Tak jak niestety do tej pory poszatkowana jest nasza koncentracja, tak próbujemy odwrócić tą tendencję i poszatkować właśnie te rozproszenia. To samo będzie dotyczyło aktywności na Facebooku i w ogóle jest to dla Was ważne, chcecie sprawdzać te media społecznościowe i chcecie tam być, ok, ale wyznaczcie sobie to jasno, to zaplanujcie, kiedy to będziecie robić i poświęćcie na to określony moment, zapiszcie go w kalendarzu na przykład, czyli blokujemy rozproszenie.
Po drugie, słuchajcie, chciałybyśmy Was zachęcić do korzystania z różnego rodzaju wsparcia technologicznego. To jest właśnie <laughs> takie kuriozum, ale powstaje bardzo dużo aplikacji, które mają nam pomagać dbać o ten nasz digital well-being. I <clears throat> z dzisiejszego warsztatu, wybaczcie, to już jest ten moment, kiedy mówię i mówię. Z dzisiejszego warsztatu właśnie taka inspiracja od jednej z uczestniczek, o której ja do tej pory akurat nie słyszałam jeszcze i postaram Wam się udostępnić ekran. To są dwa rozwiązania, oczywiście tych rozwiązań jest całe mnóstwo, ale popatrzcie, powstała taka wtyczka, która się nazywa Newsfeed Eradicator i ta wtyczka, słuchajcie, ma nam pomóc ograniczać nasze social media i tutaj z tego co wiem, ona wspiera Facebook, Twitter, LinkedIn, YouTube i na czym ona polega? Ta wtyczka, słuchajcie, ogranicza aktywność walla, czyli to, co nas najbardziej wciąga na przykład na Facebooku, czyli my dalej jesteśmy aktywni na Facebooku, mogą do nas ludzie pisać, my do nich możemy pisać, ale nie mamy całego tego widoku ekranu właśnie głównego, czyli tego walla, który najczęściej właśnie scrollujemy i który właśnie nas tak wciąga czasowo. No dla mnie bardzo ciekawe rozwiązanie, muszę przyznać, że ja o nim wcześniej nie wiedziałam, ale na pewno się mu przyjrzę i dzielę się też tym z Wami. To natomiast, co wiemy i lubimy, to aplikacja Forest, słuchajcie. Tych aplikacji, tak jak mówię, jest naprawdę całe mnóstwo. No fajne jest to, że tutaj nagrodą za ten nasz czas skupienia jest właśnie rosnące drzewo, które sobie możemy wyhodować i potem widzimy, jak cały nasz las skupienia tutaj rośnie, więc polecamy, bardzo lubimy zresztą też patrząc na opinię, ta aplikacja cieszy się Waszym zainteresowaniem. To oczywiście jedne z wielu możliwości, które możemy znaleźć w obrębie wspierania naszej produktywności i koncentracji w nowych technologiach, ale pamiętajcie też o takich drobnych z pozoru rzeczach, jak na przykład mój status na Slacku. Czy ja jestem obecny, czy nieobecny, czy potrzebuję teraz pracy głębokiej. To też możecie zaznaczać w swoich kalendarzach googlowskich, kiedy jest Wasz czas pracy, Wasz czas dostępności. No i właśnie to, co wprowadziła organizacja, to właśnie poza spotkaniami, które mogą mi tam inni wrzucać, to jest też taki blok, który ja mogę ustawić jako mój blok pracy w skupieniu. Ok. Słyszałam teraz też o tym, że już powstają nowe rozwiązania technologiczne w kontekście telefonów, które mają mieć ograniczoną ilość rozpraszaczy, ale o tym, słuchajcie, napiszę dla Was na naszym blogu Digital Wellbeing Space, więc zapraszam do jego śledzenia i czytania. Ok. Mamy zatem punkt drugi. Punkt pierwszy, zadbaj o to, by rozpraszacze nie były kontinuum przez cały Twój dzień. Staraj się je blokować w określone momenty dnia. Po drugie, staraj się skorzystać z jakiegoś rozwiązania technologicznego, które mogłoby Cię wspierać. Nawet takim rozwiązaniem, słuchajcie, o którym też często nie pamiętamy wcale, jest tryb funkcjonowania naszego telefonu, prywatny, publiczny itd., itd. Może to będzie jakimś rozwiązaniem. Po trzecie, no i tutaj nie wiem, czy Was ta wiadomość ucieszy, ćwicz swój umysł, ćwicz swoją uważność. To nie jest tak, że kiedy my zaczynamy ćwiczyć mindfulnessowo, albo kiedy my chcemy się lepiej koncentrować, to przychodzi nam to od tak. Pamiętajcie, że to jest pewna umiejętność, którą warto po prostu ćwiczyć i rozwijać. I tutaj szukajcie inspiracji chociażby w obrębie mindfulness i treningu uważności, ale też w kontekście różnego rodzaju ćwiczeń, koncentracji uwagi, które możecie znaleźć i są dostępne w internecie. Myślę, że chociażby pomocne mogą być najprostsze metody kinezjologii edukacyjnej Paula Dennisona, do którego często się odnoszę, który też pomaga skupiać uwagę chociażby w ćwiczeniu leniwych ósemek. Zresztą warto ćwiczyć ze swoimi dziećmi, jeżeli takowe macie. Ok, więc ćwiczymy swój umysł, ćwiczymy umiejętność odbodźcowania, wyciszenia poprzez różnego rodzaju aktywności umysłów, które angażujemy go w pełni. Czy to wizualizacja, czy mycie zębów, czy jedzenie czekolady, czy trening oddechu, czy trening relaksacji. Staramy się w pełni być tu i teraz i angażować właśnie w daną czynność. To pozwoli nam uczyć swój umysł panowania nad ilością myśli, a my uczymy się w zasadzie panować nad nim, może tak. Po czwarte, sięgnij po narzędzia zarządzania czasem. I słuchajcie, tych narzędzi jest sporo, też możecie znaleźć mnóstwo inspiracji, my też czasem na naszym blogu piszemy o jakichś pojedynczych, ale w kontekście tych rozpraszaczy to przychodzą mi chociażby dwa do głowy. Jedno z nich to znane od lat już Pomodoro. Słuchajcie, Pomodoro właśnie ma nam pomóc w kontekście tego rozproszenia naszej uważności. W skrócie polega on na wyznaczaniu sobie bloków pracy. Możemy to też połączyć z blokami pracy głębokiej i w ogóle mieszać, ale o tym za chwilkę w kolejnym punkcie. Natomiast 25 minut pracujesz w skupieniu, 5 minut przerwy, 25 minut pracy, 5 minut przerwy, po 4 blokach robisz sobie dłuższą przerwę.
15, nawet półgodzinną, 15-minutową, nawet półgodzinną. <clears throat> Teraz ważne jest, słuchajcie, że podczas tego bloku pracy w skupieniu wyciszasz rozpraszacze i robisz to na wszystkie możliwe dla Ciebie sposoby. I pamiętajcie, jak udowodniły badania Harvard University, ważne jest to, czy ten telefon jest w zasięgu Waszego wzroku. Nie tylko, czy jest wyłączony, nie tylko, czy jest schowany do kieszeni czy torebki, ale najlepiej jest zostawić go w innym pomieszczeniu. Wtedy ta nasza koncentracja i skupienie jest najwyższe i mamy najwyższą produktywność. Efektywność, przepraszam, efektywność naszych działań. Ok, i Pomodoro, słuchajcie, co jest jeszcze dalej istotne, żeby ta technika i to narzędzie nam zadziałało, to pamiętajcie o tym, by wyznaczyć sobie konkretne zadania, które zrobicie w danym bloku. Nie tylko mam cały spis i coś sobie wybiorę, jak już włączę sobie ten stoper i zaczyna się ten czas, ale wyznaczam sobie bardzo realnie, że w ciągu tych 25 minut mogę zrobić te trzy konkretne zadania i tylko tymi się zajmuję, aż do momentu, kiedy zrobię je wszystkie trzy, albo jedno, albo dwa, albo sześć, zależy od tego, co to są za zadania. I dopóki ich nie zrobię, nie mam możliwości się rozproszenia, sięgnięcia po coś i tak dalej, i tak dalej. To trzeba, słuchajcie, znowu też ćwiczyć. Może spróbujcie najpierw od krótszych momentów czasu, wydłużając je stopniowo. Może to będzie dla Was dobre rozwiązanie. Kolejne narzędzie to chociażby technika i narzędzie salami, technika salami, która mówi o tym, odnosząc się do metafory całego, wiecie, zwoju salami, że nie da się go zjeść całego naraz, tak? Nie da się zrobić całego projektu skomplikowanego naraz albo zrobić wszystkich 120 zadań, które macie wypisane na kartce naraz. Trzeba odciąć jeden plasterek salami, zjeść go do końca w pełnej uważności i wtedy dopiero zadecydujecie, czy jesteście w stanie zjeść kolejny plasterek. I popatrzcie, idąc dalej tą metaforą i tym tropem, my bardzo często odcinamy sobie 10 plasterków, kładziemy je na talerzu i nagle się okaże, że po 5 my już nie mamy ochoty i przestrzeni ani czasu na to, żeby zjeść kolejne plasterki, tak? Czyli wykonać kolejne zadania. Więc postarajcie się to zrobić właśnie tak. Ja, słuchajcie, stosuję tą technikę szczególnie wtedy, kiedy czuję się przytłoczona i mam tych zadań bardzo dużo. Staram się odciąć plasterek i zająć się tylko i wyłącznie tym jednym plastrem. To też mnie uspokaja. Myślę, w dużej mierze to tak działa jakoś kojąco na mnie. Dobra, i wtedy mam więcej tych zadań skończonych, a nie rozgrzebanych. I punkt piąty, wyznacz bloki pracy głębokiej i pracy płytkiej. I tutaj odeślę Was do Cala Newporta, do którego czytania serdecznie Was zachęcam.
Ale w skrócie zastanów się, które Twoje zadania są bardzo dla Ciebie angażujące umysłowo i wymagają tego pełnego skupienia, a które nie. I przeplataj je ze sobą. Planuj je odpowiednio, wiedząc, że nie możesz przez 4 godziny wykonywać tylko i wyłącznie pracy głębokiej, a chociaż może możesz, to tak indywidualne, że w sumie nie powinnam nic uogólniać, więc zastanów się, jak Ty się masz, jak Ty potrafisz zachować właśnie tą koncentrację podczas zadań głębokich. Zadania płytkie z kolei to są takie, które nie wymagają 100% Twojej atencji, częściej podlegają tak zwanemu multitaskingu, który jest nieproduktywny i nieefektywny i przereklamowany, ale faktycznie jeżeli to jest czynność, która nie wymaga od nas 100% zaangażowania umysłowego, to jest możliwa ona w kontekście właśnie multitaskowania, czyli tak zwany shallow work. Okej, nagadałam się, mam nadzieję, że znaleźliście tutaj jakąś inspirację do tego, żeby zacząć pracować nad swoim rozproszeniem. I tak jak często z Gosią Was zachęcamy do tego, żeby przejąć kontrolę jednak nad tymi narzędziami. To jest tylko jakieś narzędzie, które ma być dla mnie użyteczne, które ma mnie wspierać, a nie może zabierać mojej uważności, zabierać mojej koncentracji, zabierać mojego czasu, zabierać mojego czasu z rodziną. To przecież nie do tego w ogóle zostało stworzone. Więc dbajcie o siebie, dbajcie o swój well-being i zapraszamy Was do oglądania kolejnych odcinków. Dzięki za dzisiaj, pozdrawiam.